Jeżeli jesteś kobietą ze stabilną karierą zawodową, którą chciałabyś zmienić, bo czujesz się wypalona zawodowo i twoja aktualna praca nie jest miejscem, gdzie chciałabyś spędzić resztę życia, to słuchaj uważnie, bo w tym filmie pokażę Ci, jak się przełamać i dokonać płynnej zmiany kariery, nawet jeśli hamuje Cię strach lub opinie znajomych. Ale najpierw pomyśl, czy oglądałaś kiedyś film, w którym główny bohater idzie do szkoły, potem na studia i do pracy, a następnie przez kolejne 50 lat pracuje w tym samym zawodzie i tak kończy się film? No nie. To byłoby zbyt nudne jak na film. Najczęściej bohater napotyka przeciwności losu, które są kulminacyjnym momentem jego życia i gdy udaje mu się je pokonać, czeka na niego wielka wygrana, jego nowe, wymarzone życie. I tak kończy się ten film. W swoim życiu, to ty jesteś jego głównym bohaterem. I jeżeli jesteś z niego teraz niezadowolona z powodu swojej kariery zawodowej, to właśnie znajdujesz się w tym momencie kulminacyjnym swojego filmu. W miejscu, w którym musisz podjąć decyzję, która sprawi, że ten film będzie ciekawy i będzie miał szczęśliwe zakończenie. A nie skończy się on tym, że spędzisz kolejne 50 lat w korpo albo pracy, która nie sprawia ci radości. Dlatego w tym filmie pokażę ci, jak się przełamać i wybrać drogę, która sprawi, że będziesz szczęśliwa, zaczniesz się spełniać, przerwiesz rutynę i za 10 lat podziękujesz sobie za to, że podjęłaś taką decyzję. Dokładnie tak jak moi podopieczni. Na przykład Miłka. Jeszcze 2 lata temu czuła to samo, co ty teraz. Wypalenie, zmęczenie, poczucie, że każdy kolejny dzień w pracy wysysa z niej energię, pomimo tego, że uważała, że ta praca ma sens, ale po prostu potrzebowała zmiany. Próbowała różnych metod, ale nic nie działało. I po zaledwie kilku sesjach mojego procesu coachingowego nie tylko zmieniła pracę na taką, która daje jej ciekawe możliwości rozwoju, ale również spełniła swoje małe marzenie i wydała książeczkę dla dzieci z autyzmem. Teraz zarabia znacznie więcej niż wcześniej, mając jednocześnie większe możliwości rozwoju. Albo Kasia, która przed współpracą ze mną pracowała jako content writer w firmie IT. Bardzo często słyszała, że ma mocne strony typu głos, umiejętność prowadzenia angażujących rozmów, ale towarzyszył jej ogromny lęk przed większym wyzwaniem. I choć miała za sobą pierwsze doświadczenia jak prowadzenie webinarów czy lektoring, nie wierzyła, że da radę w nowej roli. I dzięki współpracy ze mną ugruntowała swoje mocne strony i zyskała pewność siebie. Dziś prowadzi konferencje, podcasty, wywiady, działa w PR-ze i dostaje świetny feedback, dzięki czemu konferencjerka stała się realną ścieżką jej dalszego rozwoju. I Marlena, kobieta, która zawsze marzyła o pracy z tańcem i ruchem, ale paraliżował ją strach. Bała się porażki, oceny innych, niepewności finansowej, więc przez lata odkładała swoje marzenia na później. Dziś prowadzi własne zajęcia taneczne, kocha swoją pracę i każdego dnia budzi się z ekscytacją i z tą myślą, co przyniesie jej kolejny dzień. Więc tutaj masz namacalny dowód, że taka zmiana jest możliwa i mogę Ci pomóc jej dokonać. Ale kim właściwie jestem, że miałabyś mi w tym zaufać? Nazywam się Iwona Karpińska i pomagam kobietom po 30, które są wypalone zawodowo, odnaleźć szczęście w zawodzie zgodnym z ich prawdziwą naturą. Dlaczego to robię? Bo sama przeszłam podobną drogę. Przez lata szukałam miejsca zawodowego, które byłoby zgodne ze mną i moimi wartościami. Każda zmiana była dla mnie wyzwaniem pełnym obaw i wątpliwości. Ale z każdą kolejną zmianą proces stawał się łatwiejszy, a ja zrozumiałam, że moją prawdziwą misją jest pomaganie innym w odnalezieniu swojej drogi. Łącząc wiedzę z różnych obszarów, od tańca przez pracę z naturą aż po coaching, odkryłam metodę, która pozwala na skuteczną transformację zawodową. Dziś zajmuję się zawodowo odkrywaniem talentów i pasji u ludzi, które prowadzą ich do satysfakcjonującej ścieżki kariery. Moje doświadczenie jako coacha transformacji zawodowej, ekspertki od lasoterapii i pracy z ciałem daje mi unikalne spojrzenie na proces zmiany w życiu zawodowym. Ale teraz dość o mnie i porozmawiajmy o tobie. Mogę się założyć, że codziennie budzisz się rano z myślą znowu to samo i czujesz ciężar na klatce piersiowej na samą myśl o kolejnym dniu pracy. Mimo dobrej pensji i stabilnej pozycji czujesz, że coś w twoim życiu zawodowym jest nie tak. I nie pamiętasz, kiedy ostatnio czułaś prawdziwą radość i satysfakcję z tego, co robisz zawodowo. Jeżeli teraz się zastanawiasz, skąd to wiem i czy umiem czytać w myślach, od razu odpowiadam, że nie. Wiem to od innych osób i widziałam to u innych klientek. Brak energii i motywacji, który sprawia, że nawet najprostsze zadania stają się wyzwaniem. Uczucie utknięcia w martwym punkcie, gdy chcesz zmiany, ale nie wiesz, jak się do niej zabrać. Całkowity brak równowagi między życiem zawodowym a prywatnym, gdy praca wysysa z ciebie całą energię. Ciągły lęk przed zmianą, bo co jeśli stracisz bezpieczeństwo finansowe, narastające poczucie porażki, że nie spełniłaś swoich zawodowych marzeń. I najgorsze jest to, że każdego dnia czujesz, jak twoja prawdziwa pasja i talent umierają powoli, przygniecione rutyną i wymaganiami pracy, której tak naprawdę nie kochasz. Pytanie brzmi, skąd to się bierze? Problem nie leży w tobie. Leży w standardowym modelu życia, który każe nam wybierać zawód już na początku dorosłego życia i tkwić w nim przez kolejne dekady. Bez względu na to, jak bardzo się zmieniamy i dojrzewamy. I to jest problem. Nie da się zdefiniować, kim się jest i kim chce się być w wieku 20 lat. Ludzie mając 50 lat często tego nie wiedzą. Dlatego trzeba próbować różnych rzeczy, a nie jednej i przy niej pozostawać. Nie jesteś tą samą osobą, którą będziesz za 10 lat. Dlatego to, co sprawiało ci radość i satysfakcję 10 lat temu, nie musi tego robić teraz. I jest to całkowicie normalne i zmiana ścieżki kariery też powinna być. Ale według powszechnych przekonań nie jest. Jesteśmy bombardowani przekonaniami, które trzymają nas w zamkniętym kręgu. Zmiana kariery w tym wieku to zbyt duże ryzyko. Co powiedzą inni, gdy rzucisz stabilną pracę? Masz zobowiązania finansowe, nie możesz sobie pozwolić na zmianę. Te przekonania są jak niewidzialne łańcuchy, które trzymają cię w miejscu.
Większość kobiet próbuje rozwiązać ten problem na własną rękę, czytając książki o rozwoju osobistym, robiąc testy osobowości, uczestnicząc w przypadkowych szkoleniach. Niektóre decydują się na radykalny krok, czyli rzucają pracę bez planu, licząc, że jakoś to będzie. Efekt: chaotyczne poszukiwania bez kierunku, frustracja, często powrót do punktu wyjścia z jeszcze większym poczuciem porażki. Albo co gorsza, całkowita rezygnacja z marzeń i pogodzenie się z myślą, że tak już musi być, że satysfakcjonująca praca to luksus niedostępny dla ciebie. I tak mijają kolejne lata życia. Ale nie musi tak być. Możesz kliknąć teraz link pod tym filmem i umówić się ze mną na rozmowę, a ja pomogę Ci to zmienić. Wyobraź sobie, jakby to było wstawać w poniedziałek rano z uśmiechem na twarzy i prawdziwą ekscytacją na myśl o tym, co przyniesie Ci dzień. Wyobraź sobie pracę, która nie jest dla Ciebie ciężarem, ale źródłem energii i inspiracji. Wyobraź sobie, że kończysz dzień pracy z poczuciem, że zrobiłaś coś wartościowego, coś, co ma znaczenie dla Ciebie i dla innych. A teraz pomyśl, że to wszystko jest w zasięgu Twojej ręki i tak naprawdę dzieli Cię od tego jedna bardzo poważna i trudna, ale dalej jedna decyzja. Jeżeli uda Ci się ją podjąć, a następnie znaleźć to, co naprawdę sprawia Ci radość, Twoje życie na zawsze zmieni swój tor na taki, którego sama pragniesz. Tak właśnie wygląda życie moich podopiecznych po przejściu przez proces transformacji. Ich historię łączy jedno. Wszyscy pokonali swoje lęki i przekonania, które ich ograniczały, a potem krok po kroku zrealizowali swój plan. I Ty możesz to zrobić. Jak? Dzięki metodzie, którą teraz Ci przedstawię. Kiedy większość osób myśli o zmianie kariery, wyobraża sobie chaotyczny, niepewny proces pełen ryzyka. Ale ja wiem, że to nie musi tak wyglądać. Widzisz, problem z tradycyjnym podejściem do zmiany zawodowej polega na tym, że skupiamy się na niewłaściwych rzeczach, przynajmniej na początku, na CV, kwalifikacjach czy trendach rynkowych. To tak jakbyśmy próbowali zbudować dom bez solidnych fundamentów. Przez lata własnych poszukiwań i pracy z klientkami odkryłam coś, co zmieniło wszystko. Prawdziwa transformacja zawodowa musi zacząć się od zrozumienia siebie, od odkrycia, kim naprawdę jesteś w głębi duszy. To właśnie dlatego połączyłam metodologię Talent Development Institute, Career Step Revolution z coachingiem transformacyjnym, tworząc podejście, które nazywam Natural Career Shift. W pierwszym kroku pomagam Ci odkryć Twoją prawdziwą naturę zawodową. To jak odkrywanie mapy skarbów ukrytej w Tobie od zawsze. Poprzez specjalne ćwiczenia i rozmowy docieramy do Twoich naturalnych talentów, tych rzeczy, które przychodzą Ci z łatwością i sprawiają radość. Odkrywamy Twoje głębokie wartości i to, co naprawdę nadaje sens Twojemu życiu. Kiedy już wiemy, kim naprawdę jesteś, przechodzimy do budowania mostu między tym, gdzie jesteś teraz, a tym, gdzie chcesz być. Tworzymy realny plan działania, nie jakiś abstrakcyjny schemat, ale konkretne kroki dostosowane do Twojej sytuacji życiowej, zobowiązań i możliwości. Najtrudniejszą częścią zmiany są jednak nasze wewnętrzne blokady, czyli te głosy w głowie, które mówią: nie dasz rady, jest za późno, co pomyślą inni. Dlatego w ostatnim kroku skupiamy się na pokonywaniu tych wewnętrznych sabotażystów i budowaniu nowej tożsamości zawodowej, co sprawia, że to podejście działa inaczej niż wszystko, czego próbowałaś wcześniej. Patrzę na Ciebie jako na całość, nie tylko jako na pracownika czy specjalistę, ale jako na człowieka z ciałem, umysłem i duszą. Dlatego oprócz coachingu wykorzystuję także elementy, których nie znajdziesz w typowych programach rozwoju zawodowego. Pracę z oddechem, elementy lasoterapii, techniki pracy z ciałem. Kiedy czujesz się zestresowana lub zablokowana, czasem najlepszym rozwiązaniem nie jest kolejna rozmowa, ale spacer w lesie, ćwiczenie oddechowe czy technika relaksacyjna, która pomoże Ci się otworzyć i zobaczyć nowe możliwości. To wszystko składa się na metodę, która nie tylko pokazuje Ci, co chcesz robić zawodowo, ale także daje Ci pewność siebie i narzędzia, by wprowadzić te zmiany w życie. I teraz uwaga! Zbliżamy się do ostatniej i jednocześnie najważniejszej części tego filmu. Część realnej zmiany. Jeżeli chcesz zacząć wykorzystywać tę metodę i dokonać realnej zmiany w swojej karierze i życiu, słuchaj uważnie. Stworzyłam program Zawodowa Metamorfoza w 90 dni. To proces, który przeprowadzi Cię od wypalenia zawodowego do odnalezienia pracy zgodnej z Twoją prawdziwą naturą. Ten program to nie kurs online czy seria motywacyjnych pogadanek, tylko transformacyjna podróż, podczas której przez 10 tygodni będziemy pracować nad odkryciem Twojej nowej ścieżki zawodowej i praktycznym planem jej realizacji. W trakcie 10 indywidualnych sesji coachingowych przejdziemy wspólnie przez cały proces zmiany. Od audytu Twojej obecnej sytuacji, przez odkrycie talentów i wartości, aż po stworzenie konkretnego planu działania i przygotowanie się na pokonywanie przeszkód. Co czyni ten program wyjątkowym? To całościowe podejście do Twojej transformacji. Nie skupiamy się na CV czy rozmowach rekrutacyjnych. Patrzymy głębiej na Twoje naturalne predyspozycje, wartości i to, co naprawdę sprawia, że czujesz się spełniona. Dodatkowo, jako ekspertka od pracy z naturą i ciałem, wprowadzam do procesu elementy, które pomagają radzić sobie ze stresem i blokadami towarzyszącymi zmianie. Te techniki oddechowe i relaksacyjne są bezcennym wsparciem w czasie, gdy stawiasz czoła lękom i wątpliwościom. Program kończysz z bardzo dokładnym planem i strategią przejścia na swoją nową drogę kariery zawodowej. Jeżeli chcesz dołączyć do programu, kliknij przycisk poniżej i umów się ze mną na rozmowę. A jeżeli dalej się zastanawiasz, to zatrzymaj się i pomyśl, ile warte jest dla Ciebie przebudzenie się każdego ranka z uczuciem, że idziesz do pracy, którą naprawdę kochasz. Ile warta jest świadomość, że rozwijasz się zgodnie ze swoimi naturalnymi talentami, a nie walczysz z własną naturą. Jak cenne jest poczucie, że Twoja praca ma sens i znaczenie. Ile warta na koniec Twojego życia będzie świadomość, że poszłaś drogą, którą chciałaś, a nie tą, do której byłaś zmuszona. Wiem, Że możesz myśleć, że teraz jest już za późno na zmianę kariery, ale prawda jest taka, że nie możemy cofnąć czasu. Najlepszy moment na zmianę był 10 lat temu, drugi najlepszy jest teraz. Każdy kolejny dzień spędzony w pracy, która cię wypala, to dzień, którego nigdy nie odzyskasz. Ale możesz zdecydować, jak będą wyglądać Twoje kolejne dni, miesiące i lata. Jeśli czujesz, że to jest ten moment w Twoim życiu, gdy potrzebujesz zmiany, ale nie wiesz, jak się do niej zabrać, ten program jest dla Ciebie. Kliknij przycisk poniżej i umów się na bezpłatną rozmowę, podczas której sprawdzimy, czy program Zawodowa Metamorfoza w 90 dni jest dla Ciebie odpowiednim rozwiązaniem. Pamiętaj, to Ty jesteś główną bohaterką swojego życia i to od Ciebie zależy, czy Twoja historia będzie o przetrwaniu kolejnych lat w pracy, której nie lubisz, czy o odważnym kroku w stronę życia, którego naprawdę chcesz prowadzić. Kliknij przycisk poniżej, rozmowa nic Cię nie kosztuje, a może być początkiem całkowicie nowego rozdziału w Twoim życiu.